Tak jak się na pierwszego.
Kurwa, ale high elo, czat! To jest powrót na tron! Czal lobby co chwilę już tu daje. Let's fucking go! Kochanie, bądź moją królową. No kurwa, dziesięć typa na LOLprosie, no to jest to! Bądź moją królową. Den Voxne, wygraliśmy na niego, on z Lich Gangu chyba był. I try something new, should be good. Alright, sir. Chodź. High elo, high elo, dobra, tu jest fokus. Chyba nie sface'checkują. Muszę dobić cala, muszę wygrać cztery gry. Muszę jakoś Pixa przestawić, żeby był... Polak w enemy? Nie, no to szafa, szafa gra, nie będę wam zasłaniał mapy, napisz dzięki. Cio? Elo? On ma T P K w ogóle. Elo, odchodniak? Elo, kurwa, ale seks! Wypierdalaj do bazy. Możemy zdejmować to. Napisz diwę, napisz diwę! No szkoda, że dziwka na Junara. Loelo, loelo. Ruler by zdejmował to ze mną. On ma T P K, ja P D. Cofam, bo ma T P K. Recall, good recall. A, T P. Szkoda, to było do jebnięcia, ty wiesz o tym, nie, mordeczko? Łatwo, łatwo, elegancko, koniec, dobra, przegrana, epicki monitor, ekran, obraz, O L E D dwa K, cztery K. Jakie kurwa parówczaki jebane.
Nie. Elo, kurwy! Do mistrza, Lulu! Yo, skibidi toilet! E, wiesz co, może Redemption pójdę pierwsze? Nie.
Już
No. H P ogólnie O P w Barda. Nice, bro.
okrutnych kłamstw. Czasem każdy dzień przynosi lęk, dzięki tobie wszystko traci sens.
Że każdy dzień przynosi lęk. Dzięki tobie wszystko traci sens. Nawet nie znasz mnie.
Nawet nie znasz mnie, a oceniać chcesz, jak to jest. Nie rozumiesz, że to sprawia ból, a to przecież tylko kilka słów.
Nara.
Nie obchodzi cię to, że ranisz mnie, jak to jest.
Amator.
Pozwól mi być tym, kim chcę.
Mam dość, nie mów mi nic.
Pozwól żyć, pozwól mi być, nie chcę
On myślał, że ja wyjdę do mida, a ja znam takich supportów.
Mam już dość, nie mów mi nic.
Dziękuję bardzo, Pawczok siedemnaście za Prima.
Pozwól mi być, nadszedł czas, by
Kto ma dużego chuja, pisze chuj! What? Był do jebnięcia?
niszczyć łatwo, trudno wszystko znieść.
Kurwa, zjebałem sobie całe tempo.
Gorzkie chwile
Nie przerywaj mi recallu, Barcik, nie przerywaj mi recallu, błagam cię, kurwa. <laughs> Ela.
Kiedy
E, a co wy na to, żeby wyjść do mida? Ej, kurwa, high elo, trzeba myśleć w tej grze, już widzę, kurwa, już widać po klikach i po, po decyzji gracza, że są lepsi. No.
Nadszedł czas, by mówić nie. Mam dość, nie mów mi nic. Pozwól żyć, pozwól mi być. Nie chcę już słuchać tych kłamstw, nie.
Bard tu będzie.
Mam już dość, nie mów mi nic. Pozwól żyć, pozwól mi być. Nadszedł czas, by mówić
Obvious gang, czy nie?
Czasem każdy dzień przynosi lęk. Nie obchodzi cię, że ranisz mnie.
Że ranisz mnie.
Pozwól mi być tym, kim chcę. Mam dość, nie mów mi nic. Pozwól żyć, pozwól mi być. Nadszedł czas, by mówić nie, nie. Już dość, mam już dość tych okrutnych.
Słodcy są. Jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ja.
Nice, bro. Jestem Ukrem w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, sława Ukrainie. Sława Ukrainie! Ja nie wiem, co ludzie mają do Ukraińców. Co oni ci zrobili? Biedni Ukraińcy dobrze u nas tutaj żyją, wiesz, płacą podatki, wszystko jest okej, pracują, bo, bo u nich jest ciężka sytuacja. No i zajebiście, niech grają. Kto jest z Ukrainy, pisze jeden. Kto wspiera Ukrainę, pisze jeden. Kiedyś jechałem rowerem i jechałem bez siedzonka i doszedłem. To było pojebane trochę. Nie gadam z pałami. Proszę, nie. Dobra, napisz Diwę, teraz na serio, Diwę. Elo? Lubię nurkować. No jest flash, fucking idiot. Ja chyba padłem. Jak mam flasha, to padłem. O, jeszcze tepnęli, a to korki tepnął. Okej. Oki, oki. Nie. No, ten, z tą Yunarą, pamiętam, graliśmy, ona w Lich Gangu grała na, na te, wiesz, tam coś się za jaja, z Auguskanem chwyciliśmy, nie? Return of uh, Reckoning Wrchmr. Okej. Okay. A co to na to, żeby ci bana wpierdolić, skurwysynu?
O Boże, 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 Bożenko, jak mogłaś to robić cyganem?
Boże, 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 Bożenko.
O Boże, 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 Bożenko, w czym jestem od niego gorszy? I Jezu, Jezu, Jezus Maria, pękłaś serce moje.
Ohi!
O, jak Ja pier, ja pierdolę, mi wódki w szklance utopię smut.
Elo Konfi.
Dzięki, Tyrox, siema.
Nic tak nie boli jak zdrada.
Comfy?
Zdrada z cyganem.
Jestem dla ciebie comfy?
Baby trzeba pilnować albo się nie denerwować.
Albo się nie denerwować.
Nic tak nie boli jak zdrada. No chyba, że z cyganką chłopu trzeba dawać albo się nie dziwić.
Yunara?
On bił cię w dużym pokoju,
Uuuu! Okej, this guy.
o sweter, bo miał gołe plecy.
Zrobiłem potwora na bocie. Kto ma potwora w gaciach, pisze potwór. Nice, bro.
Nie chciałaś, żeby się zaziębił. Czy o mnie kiedyś tak zadbałaś?
Tak, wczoraj zbanowałem tą V V V, więc zwolnił się jedno miejsce w moderacji.
Nie, a więc
Kto chce moda, pisze jeden.
teraz idę do Barbary na nocne bary, bary, bary.
Do barba... Za je- każdego jednego bana, którego dam na czacie, muszę dać jednego moda więcej.
Nic tak nie pachnie jak wódka. No chyba, że z kolegami wódkę trzeba żłopać, a nie z boku stać, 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 stać.
Siódmy level ma Kijana. A!
Póki stać mnie będę szalał i zdrowia nie żałował. Każda dama ma cenę.
Każda dama ma cenę.
Trzeba po prostu pytać, a nie czaić się z kwiatami.
Nice, bro. Jesteś kikim za to, co zrobiłeś ostatnio? A co zrobiłem ostatnio? Polski Pingwin jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To rasista pisze jeden.
Nic tak nie wchodzi jak wódka.
Mordeczko, nie ma tu żadnego rasisty, przestań.
Wódka pod disco polo.
sześćdziesiąt dwa w niku od rocznika? Nie, od rozmiaru fiuta.
Disco czesze nutą, Apollo, alkoholo.
Elo? Elo? Esza? Eszkere? Esta? Donde este peligroso?
Nikt tak nie kradnie jak cygan z cygańskiego taboru.
Powiedz, gringo, co będziesz o nas rapował?
Wykorzysta, okradnie. Szukaj wiatru w polu.
Szukaj wiatru. Okay, can dive, can dive, can dive. Oki, oki. Nice. Tak, ta Yunara ma tyle golda. Czy mogę zagrać Rankeda? A czemu ty mnie pytasz, Masukisu? Oczywiście, nawet musisz, kurwa. Graj! A co ci zostało z tego życia? Graj, kurwa, grać, kurwa mać. O, o, o. Aj, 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 karamba.
A, z unicornów. No, w każdym razie w pizdę dostał od nas. Stary, rozumiesz być tak chujowym, żeby dostać pizdę od Forsaken, tak szczerze? To trzeba, ja pierdolę, gościu. Bart może być w krzaku. Już za dzieciaka.
Już za dzieciaka chciałem czarne Lamborghini. Oglądałem Aladyna, marzył mi się Genie. Dzisiaj wyjebane, leje się martini.
A dalej plejty są w ogóle.
Dziewczyny se biegają, ubrane w Amiri.
Ta jedna ma dwa ity.
Ich pośladki w kształcie soczystej brzoskwini. Ona taka piękna, wygląda jak bogini.
Ona taka piękna, wygląda jak bogini.
Kocham wtedy, kiedy dobrze leży na niej mini. Pojawiam się i znikam na ulicy jak Houdini. Baba Hasan, sypie basa, pierwsza klasa, pyszna trawa. Sypie basa, lepsza bata, palę bata. Abracadabra, autostrada, twoja strata, nie twoja sprawa. Motherfucker, bawimy się do rana. Białko jak śmietana, suka rozebrana.
Więcej, więcej mnie kurwo spinguj!
Leję tu szampana, ona chce banana. Mała twoja wpada, za dużo mi tu gada. Spuszczam się do gardła, nie tylko w kościele.
Don't they will F F, don't.
Schodzi na kolana, was für eine szmata. Dreier mit Agata, szacunek jak do pana. Robimy tutaj napad, kurwa jaka faza. Prawda, że cię zdradza. Baba Hasan, pierwsza klasa, pyszna trawa.
Drinkę wasa.
Sypie basa, lepsza bata, palę bata. Abracadabra, autostrada, twoja strata, nie twoja sprawa.
Oli!
Motherfucker, Baba Hasan, pierwsza klasa, pyszna trawa.
Nie! <laughs>
Sypie basa, lepsza bata, palę bata. Abracadabra, autostrada, twoja strata, nie twoja sprawa. Motherfucker.
No i co z tym F F-em? Dają? Bo flashnąłem for fun. To już high elo, to powinni dawać. Na masterze by nie dali, ale tu jak to jest czal, to wydaje mi się, że dadzą, nie? No kto chce od nich grać? No kurwa, esa! Grać, kurwa mać! tysiąc sześć L P! I tą gierką Kaseko zaczyna swój kurwa powrót na tron. Powolutku do przodu, stopniowo do góry. I tysiąc L P jest pierwszym krokiem. Czterocyfrówka, tak jak wielkość mojej petardy. Kto ma wielkiego chuja, pisze essa. Najpierw czterocyfrówka, później czal za trzy gry, później tysiąc pięćset, później spikujemy kurwa, czyli musimy wbić minimum tysiąc sześćset siedemdziesiąt dwa, później wpierdalam dwa koła i rozpierdalam Rift Legends to luźną gumą, ale rozpierdalam E M E A Masters, wchodzę do Leca, rozpierdalam Leca, jadę na Worldsy, rozpierdalam Fakera, walę go w pizdę. Faker mówi dawaj do L C K, ja mówię spoko, zagram. Rozpierdalam L C K z Fakerem, zbijamy sepiony, zmieniam, yy, na, zmieniam się na Azjatę, mówię, po, uczę się mówić po koreańsku, yy, rucham Koreanki i jem sushi i ogólnie co? I kurwa se żyję jak szefito. A później i to wszystko będzie na tym streamie się działo. To wszystko na tym streamie, zaczynając od teraz.